Witam serdecznie, nazywam się Justyna Środa, jestem dekoratorką ścian i dzisiaj dzięki współpracy z firmą Allthings Home, mieści się w Poznaniu, firmą zajmującą się projektowaniem wnętrz, jak i również firmą M W T pani Alicji Kręglewskiej, która zajmuje się dostarczaniem fantastycznych produktów, między innymi firmy Oikos, dla dekoratorów. Zrealizowałam zlecenie takie to oto, płyty architektoniczne, tym razem nie w tych charakterystycznych formatkach, ale całe płyty zażyczył sobie klient i wyszło fantastycznie. Serdecznie wszystkich zapraszam do oglądania tego filmiku, dlatego że tutaj klient sobie zażyczył coś fantastycznego. On chciał, żeby płyty miały taki fajny, taką fa-, jakby przesunięcie, tak jakby płyty szalunkowe zostały delikatnie przesunięte i taki trochę, taki, taki, taki hardkorowy, taki mocniejszy styl, więc y, bardzo jestem zadowolona z tego zlecenia, tak, tak jak również y, i mój klient. Y, więc y, chciałabym Państwu pokazać, jak to wygląda. O, właśnie tutaj ten efekt takiego wyciekania, jakby płyty szalunkowe puściły i została taka bruzdka, która ta bruzdka tutaj została wypełniona jakby tym betonem, który wychodzi z wewnątrz. Również klient zażyczył sobie, żeby było bardziej ostro, a więc żeby były takie większe drzery, żeby nie było takiej delikatności, dlatego że tutaj w tym projekcie, tak jak mówię, firmy Allthings Home wystąp-, wystąpi bardzo dużo pięknych, prostych, prostych form, które dzięki temu kontrastowi świetnie będą tutaj wyglądać. Ja później Państwu pokażę, dołączę do filmiku również zdjęcia z wizualizacji, którą wykonuje firma projektowa Allthings Home. Serdecznie zapraszam do współpracy z tą firmą wszystkich klientów, którzy oczekują, którzy chcą, żeby ich projekty były naprawdę wyjątkowe, nie takie sztampowe. I tyle. Serdecznie zapraszam do oglądania również mojego kanału, subskrybowania. Tam znajdziecie Państwo przeróżne filmy z różnych moich realizacji. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.